Na Waszym czytaniu na miesiąc sierpień. Sprawdzimy, jakie energie. Kochane barany, dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję za wszelką aktywność. Kochane moje, pełnia w Wodniku 9 sierpnia. To, co zainicjowane w marcu tego roku, może się dopełniać. Różne sprawy mogą się kończyć. Sprawy sądowe, remonty, sprawy urzędowe, może jakieś projekty. Także fajny czas na dopełnienie, na zakończenie jakichś różnych spraw. Fajnie dopilnować, żeby coś tam udało się zakończyć, żeby poczuć ulgę, <laughs> kochani. Barany moje, 23 sierpnia nów w Pannie. Fajny nów, żeby działać z takim otwartym serduchem, żeby celebrować siebie, żeby wprowadzić do życia więcej zabawy, ale też taką lekkością podejmować decyzje, no i czerpać radość z bycia kreatywnym, czyli ruszyć z czymś, z tym, co ci w duszy gra, <laughs> drogi baranie. Patrzymy, jaka energia. Zobaczymy sobie na dekady. Na dekady, drogi baranie, tak jak u wszystkich, zobaczymy od 1 do 10, od 11 do 20, od 21 do 31. Zobaczymy, na co zwrócić szczególną uwagę, co dobrego przychodzi, jaka rada. Zobaczymy, co tam ewentualnie jeszcze energie mają do przekazania. Więc patrzymy. Patrzymy, co tutaj energie. Przetasujemy, bo były już używane te karty. Oczywiście one są oczyszczone, ale trzeba je przetasować bardziej. I patrzymy. Kochane barany, co tu dla Was? Finanse, praca, relacje, zdrowie. To jest pierwsza dekada, druga dekada, finanse, praca, relacje, zdrowie. I trzecia dekada, finanse, praca, relacje, zdrowie. Na co zwrócić szczególną uwagę? Co dobrego przychodzi i jaka rada? <laughs> Mamy to, kochane barany, i patrzymy. Patrzymy, odsuwamy. Kochani, od razu nie odkrywałam kart z uwagi na to, że jakby nam wyszła wyrt, no to byśmy dalej już nie położyli. A tak, no to będziemy mieli szansę więcej odczytać.
Tak, bo jak już są położone, o, no właśnie, możemy tylko na stronie zawodowej do końca nie oglądać. Tak jestem umówiona z runami, a te pozostałe, z uwagi na to, że zostały wyciągnięte, możemy odkryć i mamy teraz więcej możliwości przeczytania energii. <laughs> A tak byśmy tutaj nie doczytali już pewnych rzeczy. Tak to jest w runach, że nie zawsze wszystko już jest dograne, że pewne rzeczy zależą od naszych decyzji, coś się jeszcze realizuje w tle, więc energię nie zawsze chcą pokazać, więc dlatego przyjmijmy to z wewnętrzną zgodą, tak? Więc żeby tu nie było jakichś nieporozumień, że bo jeden znak to miał czytane do końca, inny nie, no nic na to nie poradzimy, no takie są energie, tak? No tutaj próbuję <laughs> ustalić, żebyście widzieli, no będę pokazywać ewentualnie. No tak, powiedziałabym, że w pierwszej dekadzie od pierwszego do 10 tutaj są przepiękne energie. Ogólnie w ogóle wszystkie energie pokazują się, drogi baranie, dobrze. Mannaz na poziomie finansów mówi o tym, że te finanse są ok. Popłacone są rachunki. Może ona może to <laughs> oznaczać też, ale że jakby jest taka stabilna sytuacja, jeśli chodzi o sytuację materialną, z uwagi na odpowiednie zarządzanie tymi finansami. Jest to byt zapewniony, tak się nam pokazuje. No i jeżeli prowadzisz działalność, to możesz tworzyć nowe stanowiska, bo tutaj jest taka dobra stabilizacja finansowa i zawodowa u Ciebie. Ale może być też tak, że w sprawach finansów będziesz w pierwszej dekadzie z kimś rozmawiał, z prawnikiem, z adwokatem, możesz mieć kontakt z sędzią, który będzie, tutaj będzie rozprawa, która będzie decydowała o Twoich sprawach finansowych, o nieruchomościach, o sprawach ruchomych, sprawach spadkowych, sprawach dotyczących dzieci, rozwodowych, majątkowych. No i tu masz zwycięstwo. Pokazuje się zwycięstwo po Twojej stronie. Więc jeżeli sprawiedliwość po Twojej stronie, to jest zwycięstwo. Jest nowy, lepszy początek. Także pięknie tutaj się pokazuje. Być może ta sprawa będzie, ale też energie mówią, że tutaj będzie dobrze. Tu będzie dobrze. Dobry czas też na inwestycje. Fajnie też możliwość tutaj nowego, lepszego życia, <laughs> bo będą te finanse zwycięskie, ale też szansa i możliwość jakby tak, albo zatrudnienia nowych pracowników, rozwijająca się firma, albo znalezienie nowej pracy. Pertron mówi nam, że ty znajdujesz się w jakimś czasie, w jakimś miejscu, coś usłyszysz, coś zobaczysz, ktoś ci podpowie, ktoś pomoże. No i tu masz szansę znaleźć pracę. Bardzo dobrze nam się tutaj pokazało, więc tutaj Wsparcie też może jakiegoś urzędnika, kogoś, ktoś podpowie, ktoś coś wskaże. Więc te finanse i ta praca tutaj pokazuje się nam bardzo dobrze, tak? Jest tu nowe stanowisko pracy, <laughs> które masz szansę podjąć i ono będzie rokowało ciągłymi, takimi nieoczekiwanym wzrostem dochodów. Będziesz się cieszyć z posiadanych pieniędzy. No, taki czas bardzo dobry i zawodowo, i finansowo. I może być tak też, że ty dokonasz jakiegoś odkrycia w pracy. Coś takiego, co zaowocuje awansem, dostrzeżeniem tego, że coś fajnego tutaj się udało. No i tutaj szef <laughs> doceni. Może to być w formie tutaj jakiejś premii, awansu, ale może też tak być, że dla Ciebie to jest początek nowej, dobrej pracy. I tu spotkanie z szefem i podpisanie tej umowy i właśnie takiej, która będzie fajnie, nieoczekiwanie ten dochód będzie wzrastał. Więc taki się pokazuje nowy, lepszy początek. Wszystko się może wydarzyć i przychodzi zmiana do Twojego życia, o czym energie tu pokazały. Dla kogoś może być to już pierwsza praca. Możesz wchodzić tutaj, może Cię nawet urząd kierować, tak? Ale tu będą nowe pieniądze i nowa, nowa praca się pokazuje w sierpniu. Na pewno jest to początek dobrze zapowiadającej się kariery zawodowej. Jeżeli myślisz o rozpoczęciu działalności gospodarczej, możesz tutaj z kimś też wchodzić w jakąś współpracę, tak, i podpisywać jakieś umowy, ale może ty będziesz tą osobą, tym szefem, czyli jest to dobry czas na otwarcie własnego przedsiębiorstwa, stworzenie też nowego stanowiska, być może będziesz tutaj też tworzył coś nowego, filię. Tak, są tutaj energie, które <laughs> mówią, że przyjęty pracownik będzie długo pracował u Ciebie, a Pertro też nam mówi o tym, że Ty możesz znaleźć pracę przez przypadek, to znaczy może ktoś Ci podpowiedzieć, ktoś gdzie będziesz pytał, albo ktoś Cię dobrze pokierować, jakiś urzędnik, ktoś, tak, albo usłyszysz gdzieś, zobaczysz, znajdziesz się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i to pięknie zaowocuje. Więc tutaj jest tu szansa na wzrost, jest tu szansa na nowe i to idzie wszystko w dobrym kierunku, a na pewno też idzie w kierunku zwycięstwa, osiągnięcia wyższych zarobków, nowego, lepszego początku, ale też i odziedziczenia, czy jakby spraw związanych, nie wiem, kupno, sprzedaż tutaj mieszkania, domu, zamiany. To też może być albo środków transportu. Możesz wydawać pieniądze, albo ktoś raczej będzie ktoś od ciebie kupował. Więc raczej ty tutaj możecie podpisywać jakieś umowy o notariuszów, kupna, sprzedaży, zamiany. Nie? Jest tu też energia wyroków, spraw urzędowych na twoją korzyść. <laughs> Skorzystasz, dobra umowa. Tak? Jeśli chodzi o relacje, Możesz wyjeżdżać tutaj z rodziną swoją najbliższą do domu rodzinnego, odwiedzać, drogi baranie, matkę, ojca, babkę. Może to być, że w trzeciej dekadzie będziecie z rodziną wspólnie spędzać czas, a w drugiej dekadzie możecie gdzieś wspólnie wyjeżdżać. Może jakiś mężczyzna do ciebie przyjechać. Może pierwszy raz, bo może z kimś tylko rozmawialiście przez internet i tu w drugiej dekadzie się spotykacie. Przyjeżdża ta osoba do ciebie, tak? No i to będzie osoba, która będzie chciała zostać w twoim życiu na dłużej. Tak tutaj się energie pokazały dla barana. Jest tutaj taka powolna zmiana w twoim życiu. <laughs> Pokazuje się energia. Jest też taka energia rozmów, dużo rozmów, ale też dużo nauki, zdobywania wiedzy. Tak, taka zmiana na lepsze się pokazuje, ale też i twórczość, i no, może będziesz rozmawiał, może będziesz zdobywał wiedzę, może będziesz właśnie rozmawiał przez internet z kimś, przez telefon, że tylko będzie to na poziomie tak, nie jakby wirtualnym, a przerodzi się to no, w taką znajomość fizyczną. Jest tutaj energia, mówią o porozumieniu, zrozumieniu w związkach. Jest tu zgoda, jest tu motywacja, jest tu wspólne działanie, wspólne wyjazdy, wspólne tworzenie z partnerem, z mężem, z przyjacielem, przyjaciółką, wspólne spędzanie czasu, realizowanie jakichś celów, jakichś projektów, jakichś zamierzeń. No jest tutaj też i pomoc, i opieka, jeżeli ktoś by potrzebował, aby by tutaj coś z gardziołkiem czy z tarczycą. Na pewno jest tu zapowiedź ślubu, zapowiedź zaręczyn. Może będziesz wyjeżdżał na jakiś ślub, dostajesz zaproszenie na jakąś gościnę, na ślub, tak? Tutaj też tak może być. Na pewno jest tu zgoda, na pewno jest tu szczęście, harmonia. Możesz się dowiedzieć o jakichś plotkach dla niektórych, że no może albo ty gdzieś tak spostrzeżesz i będzie rozmowa na ten temat, że twój partner może jest zafascynowany zbyt bardzo <laughs> jakąś inną osobą. Może ci się nie spodoba, jak z kimś będzie ktoś rozmawiał. No to tutaj może taka niesnaska być, nie? Ale ogólnie to Energia porozumienia. I też możesz tutaj podpisywać jakieś umowy właśnie, nową umowę o pracę, jakieś kontrakty, jakieś umowy z pracownikami. Jest tu dobra współpraca pokazana z kimś, tak, więc fajnie to wygląda. Może być też tak, że będziesz ty pracował jakby, może będziesz wykorzystywał swoje wykształcenie do właśnie realizowania jakichś projektów, jakichś działań. Tak? Może tak być, że będziesz zarabiał dzięki wykształceniu, będziesz wchodził w jakieś spółki, porozumienia, będziesz realizował jakieś projekty. Tak może być. Ale może publicznie będziesz wyjeżdżać, żeby publicznie występować. Będziesz tutaj opowiadał, może jesteś specjalistą od pracy w rodzinie, o jakby pracy z rodziną, albo właśnie tutaj będziesz na takim fakultecie, będziesz jechał na taki fakultet, tak, czy przez internet będziesz korzystał z takiego webinaru na temat właśnie tutaj wychowania dzieci, może z jakimiś schorzeniami, cokolwiek innego. Fajnie zdobyć tą wiedzę, <laughs> nie? Energie tutaj podpowiadają. Co tu jeszcze mogę dopowiedzieć, kochani? Ehwaz mówi nam tutaj na relacjach, że ty się umiesz porozumieć tutaj i nawet jeżeli jakieś plotki przyjdą, to jakieś oczyszczające rozmowy i się rozjaśnia ta sytuacja, idzie to w kierunku zmiany i harmonii, pozytywnej zmiany i harmonii. Więc jakby tutaj nie ma jakiegoś nieporozumienia. Jest szacunek, jest zrozumienie, jest też zrozumienie potrzeb partnera, rodzica, matki, ojca, kogoś z rodziny. No wiadomo, energie mówią, że tutaj trzeba się poświęcić też, trzeba zadbać, trzeba zrozumieć, ale zadbać o swoją indywidualność. Tak? Więc tutaj w ten sposób. Też postawa partnera tutaj też będzie wyzwalała w tobie kreatywność, rozwój, inicjatywę. Będzie cię ta osoba bardzo inspirowała. Razem nawet będziecie coś tworzyć, czy to w domu, czy razem w sferze zawodowej. Może prowadzić razem działalność, czy to z ojcem, czy to z matką, czy to z partnerem. Będziecie tworzyć, kreować, będziecie wykorzystywać swoje doświadczenie, swoją wiedzę, swój jakby... <laughs> tak, w celu <laughs> no, propagowania pewnych kwestii, tak. Na pewno jest to energia tutaj <clears throat> zadowolenia, tak, no nie ma tutaj negatywności, absolutnie. Są to bardzo pozytywne energie mówiące o harmonii, o porozumieniu, więc Może być tak, że przyjedzie do ciebie partner, z którym się nie widziałaś, a rozmawialiście tylko wirtualnie. Jest to osoba taka opiekuńcza, często starsza, albo wygląd może wyglądać na starszą osobę, albo poprzez to swoje doświadczenie życiowe może właśnie tutaj sprawiać wrażenie. Tak? Dla niej rodzina to naprawdę <laughs> coś ważnego. Może tutaj no, zaproponuje legalizację <laughs> związku, ale jest tutaj naprawdę jakby harmonia, trwałość, tak, i przyszła rodzina będzie miała tutaj dzieciątka, pokazuje się energia i tutaj będzie rodzina <laughs> z tego tutaj związku, tak? <laughs> Chciałam powiedzieć. Także fajnie się tu nam pokazuje to. Cóż tu jeszcze mogę powiedzieć, drogie barany, przy relacjach? Co by tu jeszcze? Ansus mówi też, że może będziesz tutaj razem z partnerem, partnerką zdobywać jakąś wiedzę. Może tutaj twój partner będzie zdawał egzamin, albo ktoś z rodziny, jakieś dziecko. No to tu jest pomyślny egzamin, tak? Może jakieś publiczne wystąpienia właśnie, no to tutaj też i zawieranie umów jak najbardziej, kreatywność tu się pokazuje, ale też możesz otrzymać od partnera jakiś prezent, tak, może być też taka nauka nowych jakichś umiejętności, może razem właśnie z partnerką, z partnerem albo od jakiegoś mężczyzny, może na wyjeździe. Jakiś dylemat może się rozwiązać poprzez właśnie tutaj tą oczyszczającą rozmowę, ale w ogóle przez rozmowę. Więc tutaj, jeżeli będziesz się z kimś tutaj porozumiewać, to pamiętaj o argumentach i słuchanie swojej intuicji. Tak tutaj energię pokazują. Możesz też otrzymać pieniądze i pracę dzięki swojemu wykształceniu. Pokazuje się energia. Możesz otrzymać też jakąś dobrą radę od starszego, mądrego mężczyzny, krewnego. Także tutaj też taka się energia pokazuje. Może jakieś tu rozmowy będą w pierwszej dekadzie, w drugiej dekadzie może ktoś wyjeżdżać z rodziną, może ktoś przyjeżdżać do ciebie, może partner przyjeżdżać, możesz zmieniać miejsce zamieszkania.
Tak, nowe miejsce, może być dużo ruchu, dużo przemieszczania się, ta druga dekada, możecie jeździć, przyjeżdżać, zmieniać miejsce pobytu też, a w trzeciej dekadzie możecie, drogie barany, jechać do domu rodzinnego na przykład, albo spędzać czas z dziećmi w domu, nie? To też tak możemy to zinterpretować. Jeśli chodzi o zdrowie, pierwsza dekada mamy Uruz, a więc jest tutaj zdrówko, wszystko tak jak powinno być. Warto się pouziemiać, warto zadbać o to swoje zdrowie, tak, o odporność tutaj. Może będziesz u jakiegoś lekarza, może tutaj korzystasz z pomocy psychoterapeuty, to tutaj jest uzdrowienie, złapanie równowagi, jest nowy, lepszy początek, o czym mówi Berkano. No, jest tu wzmocnienie sił fizycznych, jest dużo więcej witalności, jest dobre zdrowie i fajnie, żeby tutaj tak przebywać na świeżym powietrzu, bo to będzie bardzo wspomagało. Tak, także tutaj jak najbardziej tak. W drugiej dekadzie Gebo, a więc tutaj jakaś równowaga przychodzi, ale też zwróć uwagę na żołądek i pęcherzyk żółciowy, żeby tutaj nie było jakichś problemów. No i też jeżeli ktoś z rodziny będzie chory, czy ty będziesz, coś ci będzie tutaj dolegać, to możesz liczyć na pomoc i opiekę. No i tutaj jest takie nawiązywanie takiego też tego silnego kontaktu z własnym ciałem i umiejętność odczytywania sygnałów płynących z ciała i to będzie cię prowadzić do pełni zdrowia, dlatego warto się na tym skupić, dużo przebywać na świeżym powietrzu, zadbać o tą równowagę właśnie, żeby pewne rzeczy dostrzec wcześniej, tak? W trzeciej dekadzie możesz mieć spotkanie z ginekologiem, możesz mieć mammografię, może warto przebadać piersi, energie mówią, ale raczej jest to energia zdrowia, powrotu do zdrowia, więc jeżeli chorowałeś albo jakieś podejrzenia były, to tutaj będzie wszystko dobrze, bo Berkano mówi o pomyślności, o zadowoleniu, o zmianach na lepsze, więc jakby tutaj nie ma się czym denerwować, więc jest tu uzdrowienie, jest tu wzmocnienie, jest tu poprawa, więc, ale kontrol by się być może przydała. No, pokazują się duże siły witalne i zmiana na lepsze, więc jeżeli były jakieś problemy tutaj z piersiami czy coś, no to tutaj przychodzi równowaga, przychodzi uzdrowienie. Jeżeli w ogóle ogólnie były jakieś problemy zdrowotne, to wychodzisz z tego i drogi baranie, idziesz w kierunku zdrowia, poprawy. Na co zwrócić uwagę? Na zmiany w Twoim życiu, żeby przyjąć je z wewnętrzną zgodą i tutaj właśnie mogą być te nowe propozycje, coś może się rozjaśniać, może przychodzić jakiś nowy początek, jeśli chodzi o sferę zawodową, to tutaj trzeba przyjąć z wewnętrzną zgodą to, co przychodzi, nie blokować energii, energie mówią tutaj, tak, żeby przyjąć to, co przychodzi. Co dobrego?
Uzdrowienie, a więc poprawa, regeneracja, powrót. <laughs> Może być to rozpoczęcie działalności, może to być zmiana pracy, tak? Może to być nowa praca, <laughs> nowa miłość. Może to być energia, która mówi o pojawiającej się osobie w Twoim życiu albo o przejściu relacji o szczebel wyżej z wirtualu do spotkania, ale też związku małżeńskiego, tak? Przygotowywanie się do, albo legalizacja tutaj już, tak? Także może być zalegalizowanie związku, czyli przejście z kolejnego etapu i założenie rodziny, tak? Też może być wyzdrowienie, wyzdrowienie po chorobie, tak? Więc tutaj jest to takie odrodzenie, budowanie czegoś na nowo. <laughs> Może sfery zawodowej właśnie tutaj, bo tutaj taka zmiana nam się pokazuje duża, ale też i w kwestiach zdrowotnych też i w relacyjnych też. Jaka rada? Myśl optymistycznie. Przebywaj w miejscach, w których lubisz przebywać i przebywaj wśród osób, które są wesołe, które się uśmiechają, które mają takie pozytywne nastawienie do świata, do ludzi. Tak, żeby tutaj też wprowadzić troszeczkę tej radości do swojego życia, tak, żeby celebrować siebie, żeby myśleć optymistycznie, nie? Bo to jest taka energia, która mówi, że to będzie ci służyło, tak? To będzie ci służyło, to przyniesie harmonię, to przyniesie szczęście. Oddal się od tego, co powoduje cierpienie, bo uda się tutaj przeskoczyć te pewne problemy, pewne sytuacje. Więc jakby jeżeli się martwisz, czy to zdrowiem, czy sprawami finansowymi, czy niejasną sytuacją zawodową, tak, czy jesteś samotny, albo zastanawiasz się, czy ta relacja przejdzie szczebel wyżej, czy nie, czy dojdzie do spotkania, czy nie, czy jest szansa na stworzenie rodziny, czy jest szansa na wyjazd z osobą ukochaną, tak, czy sprawa tutaj jakiegoś oszczerstwa, jakiś plotek, czy to się rozjaśni, no to energie mówią tak, to <laughs> idzie wszystko w dobrym kierunku, tak, tu trzeba się nastawić na pozytyw, właśnie optymistycznie myśleć. Tu się pokazuje życie na takie pełne pasji, pełne ideałów. Może ty jesteś taką osobą, która właśnie będzie bardzo kreatywna, będzie wpadała na świetne pomysły. Tak, no jest tu energia też Berkano mówi o powiększeniu rodziny, więc może się w trzeciej dekadzie u kogoś urodzić dzieciątko. Jest to, możesz liczyć na pomoc i wsparcie przyjaciół w każdej swojej sytuacji, tutaj energie mówią, więc no, trzeba się na to otworzyć. Jeżeli <laughs> sam nie do końca coś czujesz, no to trzeba tutaj no, dać się ponieść, tak? Może Możesz otrzymać tą dobrą radę też tutaj od kogoś krewnego, tak? Albo to będzie starsza krewna osoba, bliska, ale to będzie kobieta, nie? Mądra rada. Także tutaj też może coś takiego przyjść. Cóż tu możemy jeszcze powiedzieć? <clears throat> No pokazuje się tu taka namiętność i właśnie rozbudzenie tej czakry seksualności, uzdrowienie. Może właśnie taka osoba miała przyjść do twojego życia, żeby właśnie uzdrowić tą czakrę. No, jest tu dobre zdrowie, kochani, powrót do tego zdrowia, harmonia, więc nie ma się naprawdę czym tutaj przejmować. W drugiej dekadzie jakiś przypływ finansowy może być, tak? Nowy, lepszy początek w postaci podpisania jakiejś umowy, jakiegoś kontraktu, ale dla kogoś może to być kupno, sprzedaż, ze sprzedaży może być, tak, ale też może być w ogóle wpływ finansowy. Też zyski z inwestycji w trzeciej dekadzie. Może zainwestujesz w coś i przyniesie ci to zysk. Może wejdziesz we współpracę z kimś i to ci przyniesie zysk. Król jednorożców. Jesteś błogosławiony przez majestat, wizję i moc. A więc tutaj wsparcie z góry jest, więc się nie obawiaj. Jesteś błogosławiony, wsparcie jest. No więc, drogi baranie, przychodzi ozdrowienie, przychodzą nowe rzeczy, nowe relacje. Przejście relacji na szczebel wyżej. Pięknie. Tworzenie rodziny, domu, ale też odwiedziny. Może kogoś z zagranicy. Jedynka, dwójka, trójka. Jedyneczka to czas wzrostu dla ciebie. Więc tutaj też kształcenie się, zdobywanie wiedzy. Co masz? Masz w sobie gotowość na ruszenie naprzód, na rozwój duchowy, na transformację, na uzdrowienie. Będzie już tylko lepiej. No cóż mogę więcej powiedzieć? Tyle słońca, tyle jasności. Gotowość jest, wzrost jest, więc może być już tylko lepiej. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.